Siemanko moi drodzy, dzisiaj mamy unboxing tego oto cudeńka. Tutaj będzie mój brejer, ten co sobie go zamówiłam, do, do malowania. No, jest w takiej paczuszce, dzisiaj przyszedł, więc to będzie mój drugi brejer. Nie przedłużam, zaczynam. Szczerze, nie myślałam w ogóle o tym i zleciało mi to tak, naprawdę. No może trochę coś tam pomyślałam, ale będzie fajny czy coś, nie? No bo to wiadomo. Kurde. Ale spakowane. Dobra, o tu ładnie poleciało. Dobra, widzę już, widzę opakowanko. Ogólnie to zapraszam Was też do... Dobra. I teraz, moi drodzy, już Wam pokazuję, o. Co tu drzwi? Mm, tadam! Śliczny. Wow. Taki Nikoś. Dzięki. <laughs> Pokaż swoją kapibarę. Mega ładnie, podoba mi się już.
A to moja kapibara Kokos. Urbaloni Loli Loli Brainrot.
Super. Okej, mamy ze sklepu monocures kropka p l jakiś, nie wiem, ale Ula go polecała, no i dobra. Odpakowywujemy. Dalej. Mm, a, bo tu się bokiem tak otwiera. Tu mamy tasiemeczkę. Oj. Nie, dobrze otwieram. Dobra, tutaj już mam. Tutaj mamy farbki chyba, tak mi się zdaje. I model. Ok, najpierw odpakujemy model. Jestem bardzo ciekawa. Wow. Ej. Tak się prezentuje. Tutaj musimy mu... Okej, taki jak brejer. Boję się, że jak tutaj skaleczę. Dobra, czekajcie chwilę. Dobra, na pewno wiem tyle, że jest zapakowany szczelnie. Kurde, no nie mogę. I widzę tutaj na opakowaniu, że to będzie chyba ogier. Ale ja nie wiedziałam. Wow, ale ładny. Patrzcie. Taki. Zobaczmy, czy on jest taki jak koń Schleich. Tak, jest taki jak koń Schleich, trochę wyższy może. No, trochę wyższy. Więc... O, ale pięknie pachnie jak brejer. O Boże, kocham ten zapach. Taśmy tu mamy dużo.
Chyba to będzie niestety, moi drodzy, ogier, ale trudno. Aha, nie wiem, co to jest, szczerze. Chyba ogier. Czekajcie, o, widzicie? Nie wiem. Taka jakby niedorobiona. Ale mega ładnie jest. Plasticzek. Ale mega ładny, podoba mi się. Cudny jest. Stoi, stoi, super. Dużo śmiotów. Tutaj sobie położę. Oj, zasłoniłeś, nie widziałam. Przepraszam. Teraz zobaczmy farby. Nikoś. Boże, on ma teraz obsesję na te brainroty. Wszystkie. Kurde, no ja to muszę rozwalić, niestety. Co, Nikoś? Okej, mam. Tak się prezentują te farbki. O, i trzy pędzelki mamy. Takie. I jeszcze taki. Ym, nie wiem, czy on jest... Nie, to będą... Dobra. Nie ma takiego małego na oko, ale to sobie z tym poradzę. No i dobra. Tak się prezentuje mój zestawik. On kosztował pięćdziesiąt pięć złotych. Jestem zadowolona. I co, moi drodzy? To tyle na dziś. Pa! Dziękuję za oglądanie.